Hej, cześć, witajcie w Slenderze Co-op. Dzisiaj ze mną jest Karkas i oczywiście Proxor, głupi. E, jesteśmy, dobra, chodźcie na razie szybko, bo zaraz po nas sam przyjdzie.
Oczywiście.
I tak jest e, słabo zoptymalizowany.
Ściszyłeś tą muzykę?
Tak, e, jest słabo zoptymalizowany, czasami jest po sześćdziesiąt F P S, czasami jest parę F P S. Ale dobra, chodźcie, bo on za, zaraz po, e, po nas przyjdzie.
Dobra, kto prowadzi?
Biegnijcie za mną może, najlepiej.
Dobra, on, e, i tak jesteśmy takimi robotnikami.
Bo budowniczy.
E, ru-, rury musimy w takim domu.
Naprawiają drzewo.
<laughs> Nie, ru-, rury musimy w takim domku naprawić. I tak, oczywiście zbieramy kartę.
Yy, nie odwracajcie się, nie odwracajcie się do tyłu.
Nie?
Okej.
Do przodu, do przodu.
Do tyłu się nie odwracajmy, okej.
Do przodu się nie odwracaj.
Jak można się odwrócić do, <laughs> do przodu?
No ty, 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 ty. No tak. No bo zaraz znowu będzie.
No.
No to ten, ten już nie może biec.
Ja mogę, dobra, ale ja nie idę tam.
Ja też mogę, tylko ja stanąłem na chwilę, bo...
Ja nie będę biegł.
Ja się odwrócę.
Spójrzcie do góry, gdzie są takie wysokie krzaki, pamiętacie? Co...
Wysokie krzaki, słupki takie.
Takie, no coś takiego.
Ej,
O, o, coś tutaj jest. Coś jest przed nami, dawajcie sprintem. Ty, dom.
Gdzie? O, do, dom.
y, prawym przyciskiem
Jaka tekstura, o
Szkoda, że...
się włącza i wyłącza.
chłopie.
Czemu on nie ma tekstury?
Jaka mega tekstura, szary kolor.
No, fajna.
Yy, ale tu jest ciemno.
Ale no nie, nie łaźcie tak daleko ode mnie, nie będę przecież... Ej, mi się myszka zacina...
Mam kartkę. Chodź, pokażesz, jak wyglądają te kartki.
Karta. There is no way.
Okej, bierz ktoś ją.
No ty weź.
No lewy.
Czemu ja nie wy?
No tu masz, no.
No to bierz ją, Boże ty.
<laughs> Czemu ty poprzedłeś tam dalej?
I tak, jest jedenaście kartek. E, ścina trochę, bo to jeszcze beta jest. Znaczy ścina
No.
O, o drzwi są, może weź można.
lagi. Chodzi mi...
Yy, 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 yy,
Nie...
Ej.
odwróćcie się do domku. Odwróćcie się do domku i za mną.
Nie. Nie, ja, ja byłem w środku.
O! Og- ogólnie powinienem być cicho w domu, ale to tak się nie da.
Ja byłem.
Dziecko śpi.
<laughs> Nie da rady.
Dobra, biegniemy.
Mam głośną tą muzykę.
A ja nie, ja mam cicho. O fuck!
O kurwa.
A ja się teraz nie wystarczyłem.
Mama.
Fajnie.
Pierdolę.
Zawał.
Gdzie on jest? Bo ja, bo ja nie wiem, czy się mogę odwrócić.
Siema.
Gdzie wy jesteście?
Nie wiem, a może nie stójmy tak. Bo...
Stoimy obok siebie.
<laughs>
Może bieg.
<laughs> I każdy się boi odwrócić.
Dobra, chodźcie tu.
Ja biegnę za tobą.
Ja też.
Ja już nie mam jednego życia, bo chyba są z trzy życia, nie?
A, myszka.
Ile? Trzy życia są?
Dobra, ja będę W A S D się ruszał, bo myszka mi.
Ja tylko W trzymam i shift. Ej, ta...
Ja też.
Nic tu nie widać.
W prawo, w prawo troszeczkę, w prawo.
O, pusty teren. O, tam jest ten chyba. Tam jest ta huśtawka. Czy nie?
To, to jest karuzela tak ogólnie, ale...
Coś jest daleko tam.
No, ja nie mam siły biec.
O.
Ja też nie mam. <laughs> Zostaw.
A, ściszę telewizor.
Nie, to auto, auto jakieś.
Co to jest? To samo.
Gasi...
Nie, co?
Nie, auto.
Ej, Proxor, gasimy.
Ja też zgasiłem.
O nie.
Jakie auto, o chłopie. Ej, się...
Profesor, co to znaczy?
A co tam pisze?
Ej, ja nie mogę zapalić.
N O Y E. Że mój.
Move. Czyli rusz się.
Nie no, mów.
Dawaj, naprawiamy
A to jest ty.
Mów.
samochód. Jedziemy.
No dobra, no właśnie, to po to nas tu przysłali.
No.
Fiat! Zobacz, jaki markowy.
No.
To jest Uno albo coś.
A jak...
Chyba.
A tu będzie...
Pięciodrzwiowy. A wycieraczka jeszcze.
O, nawet relingi ma. I fon.
Uno S.
Tylko szkoda, że mu brakuje.
Coś tak podwozia mu brakuje.
<laughs> No, ale...
No. Dobra, idziemy, bo zaraz będzie grubo.
No, zaraz tu...
Where? Go.
Ostatnio po nas nie chcieliśmy iść, to sam po nas potwór przyszedł.
Ej, ej, gdzie jest trzecia?
No, zanim zaczęliśmy.
Gdzie jest trzecia osoba?
Yy, nie wiem.
Ja biegnę za kimś.
Ej, czekaj, stójcie! A dobra.
A tu jesteś.
Ja się schowałem za drzewem.
No to jak się zgubisz, to koniec, nie znajdziemy siebie już.
No nie, ale z daleka widać w miarę latarkę.
To jest wielkie. No ale...
O! A!
<laughs> Co tam się dzieje z tyłu?
Właśnie.
Ej, może ja drugi będę.
A co? A, nie, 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 nie.
Ej, czemu macie Mercedesa? Na tym.
Jakiego Mercedesa?
Na klacie macie Mercedesa.
Ty masz jakiś...
A nie, to nie Mercedes, to jakiś, dobra. <laughs> Podobne.
Ten... Z logo chyba.
Yy, na lewo idziemy, na lewo.
Tego. No to ta, biegnij.
Ktoś prowadzi.
No to idź.
Ta, to ja biegnę. Dawaj. O, po drzewo.
O, tam są oczy.
Ej, tam, tam, tam jest.
Wiem.
No to... Fuck.
<laughs> Specjalnie się tam wjebałem.
Jaki cham.
<laughs>
Cicho.
Bezczelność. Ale świecisz tą latarką.
O, chodźcie, chodźcie tutaj. Gdzie wy jesteście?
Mm.
No biegnę do latarki. Właśnie gorzej wyglądasz jak ten Slender z daleka.
E No właśnie <laughs> chciałem to samo powiedzieć.
Stoi tak.
Ej, weźcie, tak nie idźcie. Ej, tam po, po lewo oczy.
Ścinasz mi trochę się.
Po lewo są oczy.
<clears throat>
Kurde, skaczesz.
Ej, czasami...
Chodź, chodź, chodź. No bo tutaj trochę ścina ta gra czasem.
To długie będzie, bo zanim te kartki znajdziemy, to uuu.
No.
Chyba, że zginiemy.
Ja nie mogę chodzić, biegać.
Podziel...
Ej, poczekaj tam z przodu.
Podzielę na party.
Ej, poczekajcie na mnie, bo nie mogę. Zgubię was.
Ej, czekajcie, bo... Ej, stój! Bo mnie nie ma. <laughs>
Stój, bo ja nie mogę biegnąć.
Ja też nie. O, dobra, jesteś w slenderze. Fuck. Ej, ej! O! Nie. <laughs> Bundak lata po drzewach.
Ten się za drzewami chowa.
Nie, to nie fair, kurwa, zawsze mnie znajdziecie.
<laughs> Ze śmiechem biegać.
<laughs> Chciałem wydrzeć mordę, jak coś podejdzie.
<laughs> By się wydaramy z krzesła spadamy.
Czekaj, czekaj, patrzcie do góry, bo tu gdzieś było...
No to sobie patrz, a jak on na drzewie jest?
O, tutaj jest, dobra, tu.
Tu jest to coś.
Ogólnie jest... O nie, daj się latarkę.
Za mną, za mną, za mną. Bo tutaj u góry... Uuu, nie mogę biec.
Dawaj, zostawiamy go, uciekniemy.
Dobre, <laughs> dawaj.
A ja nic nie... Ej, ja bo ja latarki nie mam.
Zeżre was ta świnia, zobaczycie.
No niech zżre.
To nie jest świnia, to wilko...
Zaraz wy nie będziecie mogli biec, zobaczycie.
No wiem.
To wilkołak jest.
Już was nie widać.
Ej, tam jest coś po prawej. A tu jest domek jakiś.
No widzę właśnie. O!
<laughs> Temu wyskakuje co chwilę.
Cicho. No bo...
Ej, tu ten domek jest jakiś, nie wiem co to jest.
Tutaj jest.
To wy weźcie to, zaobserwu-, zaobserwujcie.
Ej, to do dupy się skręca, nie mogę tak bokiem iść. Tak, muszę iść i się obrócić.
No właśnie lipa.
A mi myszka tak dziwnie chodzi. Ej, teraz będą gorsze.
Co tu pisze?
Ile największy...
Klub.
Ej, ile najwięcej kart...
Klub.
Widzieliście?
Ile? Cztery mieliśmy najwięcej.
To?
Zaraz będziemy mieli czwartą.
O, o, coś krakało.
Widzicie mnie? Gdzie wy jesteście?
No, przy takim...
Przy tej budce, przy domku.
Gdzie wy kurwa jesteście?
<laughs> Prosto pobiegliśmy.
<laughs> Nie ma. Prosto od, od prawa po lewej.
Yy...
Daj, bo wyskoczy nam zaraz.
Gdzie wy jesteście?
Wypadł!
Nie ma tu nikogo, co ty kłamiesz.
No nie wcale.
Tylko ja się zgubiłem?
No nie żartuj.
Nie wiem, on taki nie jest straszny jak się blisko, ale jak wyskakuje to...
To idź.
Co idź.
No. Idź do tych budynków, znaczy do tych do długich piramid.
Widzicie mnie?
Znaczy nie.
No ja jestem i świecę w was.
Ta, a nas tam nie ma, daj, idziemy tam.
O kurwa!
Cenzura.
Gdzie to jest? A tu. Dawaj, chodź, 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 biegnij za mną.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Właśnie, cenzura. Będzie, trzeba będzie jeszcze kurki dawać.
<laughs> Kraki.
Yy, yy, mi zostało ostatnie, o, o, ostatnie życie mi zostało.
Biegniemy do ciebie już tam. <laughs> Jeszcze nic nie wyskoczyło.
Jesteście
Nie, raz.
Masz pecha.
tutaj?
No biegniemy do tych piramidek.
Jesteście.
Bo tam kartka.
Skąd ty wiesz, gdzie to jest?
No przede mną, do góry zobacz.
Ja biorę...
Nie wiem, kartkę tam wziąłem.
A, to takie drzewa bardziej. Ej, stój, no nie idź, no! No dobra.
Chodźcie tu, proszę was, chodźcie tu, bo...
No,
No jesteśmy już tam, świecisz, widzę, świecisz.
no też widzę.
Jezu.
Biegliśmy.
Jesteśmy.
Aż mi się oczy
Z pomocą.
Hello.
spociły, nie? Ja pierdzielę.
A ten tu stał i pod drzewem.
A panie tak stoi, czeka sobie.
Chodźcie tutaj, ja, ja sam się... Jesteście, kurwa, dobrze macie te klucze. <clears throat>
Jakie klucze?
<laughs>
Tu w ręce. Idźcie pierwsi.
<laughs> A nie, nie, nie mamy.
Ja już nie, ja już nie idę pierwszy, pierdzielę.
No idź.
Ja już...
Ło, ho, ho, ho.
Chodźcie do...
Oj.
Nie, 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 nie.
Odejdź, nie, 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 nie. Ej, ło.
Biegniecie za mną?
Ej, nie, weź, no to mnie. O nie, dobra, ja przegrałem.
O Jezu!
Nie chodźcie, musimy teraz biegać, bo to już będzie hardcore.
Ja przegrałem.
Już?
To patrz na nas, co się dzieje. Mi zostało ostatnie życie, nie wiem jak Proxorowi.
No patrzę się. Jako st- A to on, to jest jakaś ograniczona ilość, ile on może się pojawić?
Dam radę. Ja mam dwa.
E, tutaj jest kartka. Nie. On się co chwilę może pokazywać.
No to co by tu?
Kartkę mam, kartkę, kartkę.
Samolot, Tupolew.
Graliśmy wtedy, mieliśmy trzy kartki, to no, co pięć sekund się pokazywał.
Pole.
No co? O, piąta kartka macie, rekord jest.
Weź, nie biegnij, bo ja nie mogę biegnąć.
Ja się boję odwracać za tobą.
<laughs> To stój tam. Patrz się w ziemię najlepiej.
Właśnie. <laughs>
Dobra, mogę już biegnąć, ale zapal te światło, co?
Ja mam zapalone. E, chyba słabiej mi świeci, wiesz?
Teraz. Buguje się te światło chyba albo coś.
A mi się myszka zacinała i tak dziwnie chodziło.
E,
Głupia myszka, muszę wymienić.
a mi słabiej świeci już troszeczkę.
Chcesz biegnąć?
Mogę, mogę, ale nie wiem, czy chcę.
Jak słabo, to to ma jakąś baterię?
No nie wiem. O kurw!
Jak go z... Jak go z boku zobaczysz, to lepiej się nawet nie patrzeć tam, bo on teraz będzie doskakiwać pewnie do nas.
Tam chyba oczy były. No bo masz pecha.
Mm. Proxor, on do ciebie doskoczył, nie?
No, wtedy mnie zabił.
Ale was laguje.
Teraz się zabił?
Co mówisz?
Laguje was.
Proxor... Tak, Proxor...
Znaczy nie na Skype'ie, tylko...
Co ty, co ty kłamiesz tu?
Czy on do ciebie doskakuje co chwilę?
Nie, nie, teraz nie.
Czy ja mam jakieś bugi?
Teraz nie skacze, ale pewnie zaraz zacznie. No to po lewej jest, po lewej jest.
Prawo. Wiem.
Chyba ty.
Jak tam coś świeci tak. O kurde, co to?
O.
Cmentarz. O, fucking hell.
A w normalnym...
A to to jednak chyba nie oczy, tylko to świecące.
W normalnym y, Slenderze też tak było?
Cmentarz.
Nie. Nie wiem, nie widziałem.
Nie.
Ale tu teksturki z dupy.
To chyba tylko był domek mały i tyle.
Gdzie, masz kartkę?
Yy, nie odwracaj się do tyłu lepiej.
No nie, nie, nie mam zamiaru. Kartkę tutaj.
Tu gdzieś jest kartka, ale gdzie to ja nie wiem.
Na kim ja jestem? Kto, o, kto, kto jest pierwszy?
To on.
No ja.
Bo tu kartki są najczęściej chyba właśnie w takich budowlach. Tutaj na drzewie to chyba nie znajdziesz.
Szczerze to nie wiem, ale
Mm.
strasznie dużo jest tutaj wszystkiego.
No, czy gdzieś kartka musi być. Ja nie chcę się odwracać tak nagle.
Widzę kartkę.
To W, W naciś.
Gdzie?
O.
O, jest tam! Pff, za tobą jest. Dobra, jest kartka tu.
Ja nie mogę biec.
Ja ją wezmę. Mit, mit, mit.
Mit, mit. Mit, mit.
Nie, jest to...
Sześć.
Za mną jest?
Nie wiem, ja, ja, ja cofam się tyłem, idę.
Tam był po prawej. Po prawej, ej, po prawej był, widziałem oczy. Takie małe.
Tam?
No, za tym, tym, za tym. Dobra, już nie ma.
Yy, o Jezu. Dobrze.
Ale tam.
Wyskoczył mi przed chwilą.
Czego wy...
Biegnę za tobą.
Czego wy, wy się boicie? Ja tego nie rozumiem.
Tak. I tak
Jak ja
Boże.
ciszy.
zostałem sam, a on mi
Głośno
O, po,
wyskoczył.
słuchawki mam.
po lewej był. No ja też mam głośno. A w ogóle czekamy też na nowsze wersje, nie?
Ja mam też bardzo głośno.
No.
Yy, tu się światło coś...
Ciekawe, czy oni stronę mają główną swoją, czy coś.
<clears throat> Nie wiem. Trzeba zobaczyć, bo tam było napisane.
Ja nie mogę biegnąć. Ej, idź tu w prawo, tu w prawo chyba coś jest.
On tu mrygnął, widziałeś? Czy tylko to ja widziałem?
To ja mrygam chyba. Tu jest koniec, tu jest mur, koniec z jednej strony.
Znaczy on czerwony.
Gdzie ty jesteś?
O kurde!
Gdzie ty jesteś? O, jest tam, za tobą, padłeś chyba, nie?
Pierdolę tą grę.
Padłeś?
Zawału dostanę za chwilę. Nie, ale zaraz dostanę z zawału.
Nie padłeś? On jest za tobą cały czas.
Za, za tobą. <laughs> Prosto, prosto za tobą.
Non stop.
Teraz będzie za tobą.
<laughs> Jaki ham. Opa, opa. Biegniemy. No to jest weź, bo ty biegniesz slalom i zapal te cholerne światło. O, pff.
O Jezu, widziałem go od boku.
Ja się odwracam po ciebie, a nagle mówisz.
A on w ogóle chce was zgwałcić. Zobaczcie, co on ma pomiędzy nogami.
A co ma?
No, to sobie zobacz.
No ja nie, nie, nie mam zamiaru.
Raptor, jestem za tobą dużo.
Biegniesz za mną?
Już teraz cię nie widzę.
Tak, tak, on, on pewnie ten jest za tobą.
Już teraz nawet cię nie widzę.
Ja się zatrzymałem, czekam na ciebie.
To się nie zatrzymuj, bo on sobie przyjdzie po ciebie.
Świeć do tyłu.
Idziesz czy nie?
Widzę, świecę. O Jezu. Biegnij lepiej. Biegnij.
Ja czekam na ciebie.
Czemu w ogóle to jest tak niezoptymalizowane?
Biegnij.
Ja tego nie rozumiem.
Biegnij.
No to beta.
Biegnij.
Ale tu
No biegnę,
Biegnij.
tyle F P S na tak dobrym kompie mam.
to mur jest. Mnie, mnie na... Uf, koniec ze mną.
Wow. Dobra, tylko ten został.
To ten doskoczył do mnie.
On do ciebie doskoczył trzy razy.
Tak przebiegł przede mną i dupa.
O. Ja nie wiem, czy to jest takie bugi tu są w tej grze.
Ale tniesz, oskułany.
No to mówię, że tniecie.
O, ten ma w drzewie.
O Jezu. Oczy były w drzewie.
Czemu on w drzewie był nagle?
O, widzę kartkę chyba.
No, ale ten lipa sam biegnąć, bo takie światło, tylko kółeczko masz, nie? Jak ktoś biegnie przed tobą, to masz dużo światła.
No i to bardzo małe.
O, o, po lewej miałeś.
Ale ja tu widzę kartkę.
Tam masz te, te piramidki znowu.
No wiem właśnie, siedem.
Piramidki, ty.
Aż dźwięk się przycina. Przez... O!
Człowieku.
No to nie ma żyć, tylko po prostu jak cię dorwie, to już koniec.
No właśnie, mnie już parę razy dorwał.
Nie wiem, na jakiej zasadzie to jest.
Może jak często do ciebie nie doskakujesz, to może, może tylko trzy razy pod rząd może doskoczyć do ciebie albo coś na takiej zasadzie.
No właśnie. No ja ten dym czerwony widziałem parę razy. Cztery może. Obróć się.
Ja chyba też parę widziałem.
Już się obróciłem przed sekundą. No dobra, zaraz jeszcze raz zaczniemy, czy co?
A był gdzieś coś, mignęłeś gdzieś czerwony.
No, no ginie.
Szczerze?
O jest, masz, po prawej.
To chwilę, że mordek. Chory psychicznie.
My nie widzimy tego czerwonego dymu chyba.
No.
Nie?
Nie, to, to widzisz.
No nie. Tylko widzimy kolesia.
Bo ty mówisz, czego się boisz, a to dym, wszystko wyskakuje.
No i ta morda dzika.
<laughs> To jest wilkołak. O.
No ale z mordą dzika.
Drzewa jako grafa, jaka trawa jest kozacka, jaka grafika.
Ja zaraz go znajdę.
To ta trawa tak w ogóle przymula.
Jest. Widzicie? O,
O.
No, trawa się giba.
znikł. Widzieliście go, czy nie?
No.
Tu się gibasz prawo, lewo.
Właśnie.
O,
Widzieliście to?
O, siema.
siema, o. Pa, jaki ten, jaki piesio.
Jaki pies. <laughs>
Gdzie?
Ty żyjesz cały czas?
No żyję, jestem kurwa nieśmiertelny.
Weź ty idź, nie gibasz się prawo, lewo.
Co ty robisz z tym kluczem, ty? Aha, czy ja mam laga. Laguję wam. O, piesio. W ogóle nie jest on tak strasznie straszny, ale... Okej, no to cóż. Takim akcentem kończymy naszą zabawę. Akurat mnie rozłączyło neta, jak zawsze oczywiście. E, tak więc tylko rozłączę. E, dziękuję za oglądanie. To było straszne, czy raczej zabawne? Hmm. Mom- były momenty, jeżeli on, jak on wyskakuje, tak, można się wystraszyć. Ogólnie sam potwór w potworze nie jest straszny, tak samo sam Slender w Slenderze nie jest straszny, po prostu facet yy, ze skarpetą na głowie, <laughs> czy tam yy, z czymś. No ale jak wyskakuje ktoś, to można się wystraszyć, szczególnie jak pierwszy raz w to grałem, to aż mi słuchawki spadły. A grałem to pierwszy raz jakieś dwadzieścia minut temu i chwilę grałem. Tutaj znaleźliśmy parę więcej o wiele karteczek. Wcześniej my znaleźliśmy tylko dwie. No, a więc... Więc, więc, no, tak więc sayonara. Dzięki za oglądanie. Nara.